And if you assume that all of them are terrorist equipped, similar to the ones in New York and Washington, then, then what's next?
Gdzie teraz uderzą.
At eleven thirty-one A M, Ari Fleischer said, off the record, President Bush is being evacuated.
O jedenastej trzydzieści jeden Ari Fleischer powiedział: powiem wam w tajemnicy, że prezydent jest właśnie ewakuowany.
And I said, evacuated?
Stwierdziłam wtedy, w tajemnicy?
You can't say that off the record.
Przecież to historyczne wydarzenie.
That is historic. I've covered the White House for more than twenty-five years.
Od ponad dwudziestu pięciu lat jestem korespondentką w Białym Domu, ale nigdy nie słyszałam, żeby prezydent był ewakuowany.
I have never heard of a president being evacuated. The president is being evacuated.
Ewakuacja prezydenta nie może być tajemnicą.
It can't be off the record.
To historyczna chwila.
It is a moment for history.
F sixteens are launched to provide a fighter escort for the president's plane, which is now thought to be a target.
F szesnaście mają teraz eskortować samolot prezydenta, który jest być może kolejnym celem ataku.
We have a real world event in progress. All personnel report to their duty stations on our B C A R.
There was a, a substantial and credible threat to
Zagrożenie Air Force One było jak najbardziej realne.
The report came in um, that a phone call had been received um, that said uh, that Angel uh, was coming down.
Dostaliśmy raport, w którym napisano, że ktoś zatelefonował i powiedział, że anioł zostanie strącony.
This has since been reported. Uh, this is not a widely known reference to Air Force One, and so it was assumed that this person had some knowledge of what he was talking about.
To rzadko używane określenie samolotu prezydenckiego. Dlatego zakładano, że osoba ta wie, o czym mówi.
I think that um, probably um, others uh, may have shared the kind of sinking feeling that I had when um, the threat was uh, very much directed toward the president.
Myślę, że inni, podobnie jak ja, poczuli przerażenie, uświadamiając sobie, że groźba ta jest skierowana przeciwko prezydentowi.
After the caller had rung in using the secret code word, some on board are told, we could be next.
Po telefonie człowieka, który znał tajne hasło, niektórzy na pokładzie maszyny dowiadują się, że mogą być następni.
Fighter pilots are instructed they can use deadly force to protect the president.
Piloci myśliwców dostają zezwolenie na śmiertelne użycie broni, aby chronić prezydenta.
We were given, for the first time ever in alert history, you know, we were, we were given carte blanche to shoot anybody down who wasn't responding.
Po raz pierwszy w historii dostaliśmy wolną rękę. Mogliśmy zastrzelić każdego, kto nie odpowiadał.
Based on the authority given to us by, by uh, the Vice President, Dick Cheney of the United States.
Upoważnił nas do tego wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Dick Cheney.
F sixteen jet fighters appeared off the wings.
Po obu stronach pojawiły się myśliwce F szesnaście.
In fact, I remember Ari Fleischer, the press secretary, running back to us and said, look, look, look out here.
Ari Fleischer, sekretarz prasowy, krzyknął: patrzcie! Był oszołomiony.
How stunned he was.
I could not believe how close they were.
Nie mogłem uwierzyć, że lecą tak blisko.
They were so close that we could see the pilot's head
Gdy myśliwiec przelatywał obok lewego skrzydła samolotu, widzieliśmy twarz pilota.
as he flew right off the, the left wing of the plane.
I was scared to death.
Byłem śmiertelnie przerażony.
Some of the pilots escorting Air Force One were part-time.
Niektórzy piloci eskortujący Air Force One pracowali na pół etatu.
One of them also flew for American Airlines.
Jeden z nich był też zatrudniony w American Airlines.
He found himself faced with potentially terrible choices.
Miał w perspektywie konieczność podjęcia potwornych decyzji.
I was concerned of the moral dilemma of possibly having to shoot down a hijacked civilian airliner.
Miałem dylemat moralny, związany z koniecznością zestrzelenia samolotu pasażerskiego.
You know, I would, what's going through my mind is how to get them down without having to shoot the airplane down with fatalities, you know, maybe uh, take out an engine so the airplane could still land, make it somewhere, depressurize the cockpit by shooting some bullets into the fuselage, that type of thing was going through my mind.
Zastanawiałem się nad sposobami sprowadzenia maszyny na ziemię tak, aby nie zginęli ludzie. Myślałem, żeby uszkodzić silnik, aby samolot mógł wylądować, albo przedziurawić kadłub pociskami, powodując dekompresję. W ostateczności, gdyby to się nie powiodło, musiałbym zestrzelić tę maszynę.
And, you know, last resort, if I had to bring it down, you know, then you gotta do what you gotta do.
First stop for the president's plane, the home of a B fifty-two bomber.
Pierwszy przystanek samolotu prezydenta, baza bombowców B pięćdziesiąt dwa.
In, in some ways, landing